Siema, z tej strony Fl Team i w dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy na opuszczoną lokomotywownię po to, aby ją zwiedzić, nagrać z niej film i pokazać wam, jak ona się prezentuje w środku. Jeszcze przed chwilą nie zapomnijcie o łapeczce w górze oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem tam na dole. No i przenosimy się do środka. Weszliśmy sobie już tutaj do pierwszego magazynu.
Wygląda pierwszy pokój.
Dużo tutaj nie pozostawało rzeczy, ale w sumie się <clears throat> bardzo podoba mi się ten klimat tutaj.
No jest
Chodźmy tutaj. Z tego co tutaj widzę, są schody.
dużo miejsc. I nie wiadomo, czy to jakieś stabilne i czy będziemy ryzykować.
Nie ryzykujmy aż tak.
Kolejny jakiś pokój.
Tu mamy umywalkę między innymi.
Można myć ręce.
Fajnie, fajnie.
Ogólnie, jakby ktoś się pytał, to jest opuszczona lokomotywownia. Tutaj były, widać, stałe pociągi. I je naprawiano. To są głównie jakieś takie pokoje, nie? Zauważyłeś? Że są same takie puste pokoje i dużo jest umywalek.
Umywalki, jak łazienki.
No. Tu jest trochę w gorszym stanie. To może lepiej nie.
Nie będziemy aż tak ryzykować pewnie.
No bo jak są pokoje w gorszym stanie, to nie będziemy wchodzić przecież.
O! Są stabilne schody.
W miarę.
Wyjście drugie.
Mamy wyjście. Oczywiście pamiętajcie, że urbex to nie wandalizm. Wszystko zostaje na takim miejscu, jakim je zastaliśmy.
I
Uważaj ty. Na to.
bardzo.
Bo coś może wywalić.
Mamy widok na salę z góry. I tak naprawdę tutaj to samo.
Też puste pomieszczenia. Głównie tutaj zostały same puste pomieszczenia, nie? Są tylko takie puste, porozwalane, bo w niektórych urbexach jest tak, że
Tutaj mamy wstęp zabraniony, więc sobie wstąpimy.
dużo rzeczy jest jakby zachowanych w niektórych urbexach.
Tutaj prawdopodobnie była łazienka.
O, możecie spojrzeć.
No i kolejna pusta sala, gdzie tak naprawdę...
Pusty pokój. Dobra, więc teraz sobie przejdziemy do następnych pomieszczeń, jakie jeszcze nie zwiedziliśmy. Jakieś pomieszczenie wielkie. Tutaj mamy piękny budynek jakby poboczny od naszej lokomotywowni. Siatkę ogrodzeniową. Kolejny jakiś pokój. Głównie to są same pokoje. Tutaj mamy też kask jakiegoś z robotników. Tutaj jakaś brama wjazdowa, też pewnie dla robotników, żeby tutaj naprawiali jakieś pociągi, coś w tym stylu. O, trzeba uważać na szkło na górę, żeby nam coś na morze nie spadło. Umywalka z lustrem. Siema. I coś, co wygląda jak jakiś wielki piec. No nie? Przynajmniej to to przypomina. I jakieś tabliczki. Dobra, przenosimy się dalej.
Dobra, teraz sobie wejdziemy trochę wyżej. Jakby co, zachowujemy wszystkie reguły bezpieczeństwa. Po prostu wiemy, że ta konstrukcja jest na tyle stabilna, że pomieści dwie osoby i wytrzyma.
Miejmy taką nadzieję. <laughs>
Pięknie wszystko wygląda. Jak dla mnie ta lokomotywownia może i ma już swoje lata i tak się zachowała bardzo ładnie.
No ładnie wygląda. Możecie tutaj popatrzeć, jak ładnie to wszystko wygląda. Ładne są zrobione tutaj dla pociągów te kanały, w których pracownicy wchodzili i naprawiali różnego rodzaju części w pociągach.
Spróbujemy jeszcze znaleźć coś ciekawego, co będziemy mogli wam pokazać tutaj, bo nie chcemy pokazywać jakichś bezsensownych rzeczy po prostu. Niestety nam się już nic nie udało ciekawego znaleźć w tej lokomotywowni.
Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał.
Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w następnym filmie.
Subskrypcję.